Zaraz.
O, dzień dobry. O właśnie. O właśnie. Chciałem wam powiedzieć. O. Miałem robić obiad, a tu nie ma jak robić. Chociaż jajko. Dwa jajka usmażyłem z tymi. Z chlebem zjem to.
A Zorek?
I, i ogórcik jeszcze.
Przestał padać? Aha, przestał, tak. Pada. Pada.
Nagrywałeś z nimi na mnie. No i teraz mam problemy tylko przez ciebie. Sam powiedziałeś, że zamknę cię, kurwa, do choroszy.
Ja ostatnio, kurwa, jak mnie woził Jacuś, to nie miałem ani kamery, nic w ręku. Szedłem z laską. Tobie Jacuś mówił. Ja ledwo, kurwa, zdążyłem iść.
Dobra, zamknij to, kurwa. Ty się umył, kurwa. Jak kurwa spodnie, kurwa, tydzień czasu, kurwa, chodzi w tych samych.
Ja ledwo, kurwa, zdążyłem iść za nimi. Krzyczałem, mówię, mówię, wolniej, wolniej, panowie, wolniej, panowie. On napierdala, ale krokami o to, wiecie, jakieś pięciometrowymi.
Mm.
To się może, kurwa, schowasz się gdzieś, czy co? Podeszli pierwsza, bez policji, bez niczego. Wojtek, idziesz? Nie! Wzywaj pogotowie i, i policję.
O, o, o.
To ci kurwa Jacek mówił. Twój kolega. Że w jednej szkole się uczył.
No, w jednej szkole. A w szkole to je, jeden sam się uczyłem?
W klasie to nie, ale w szkole jednej. Na Konopnickiej. Tak. Sam powiedział Jacek, że w klasie nie, ale w szkole uczyłem się w jednej. Z majorem.
Bo na tym samym osiedlu mieszkaliśmy.
Mówię, w jednej szkole? Tak, tylko w klasie nie. On chyba był, ty byłeś chyba w A czy w B, a on w C czy w D.
Ja, tylko trzy lata on od, ode mnie młodszy.
Dobra, tu.
Hop, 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 hop. Nie ma tam. Tu.
To masz kobietę, o. Ty śpisz z nim, całujesz jak kobietę.
Ale, ale kto?
A kto, ja?
Ale z kim śpię?
Z psem.
Ja powiem tobie, majorze, że psy lepszy przy, przyjaciele jak Azor!
To dobrze, ja się jestem, jestem zadowolony.
Azor!
Ja chcę stąd się jak najszybciej usunąć.
Jak, jak człowiek do człowieka.
Tak, o, na urodziny nic nie dał.
Człowiek, człowiek do człowieka kurwa wrogiem jest.
No tak wróg.
No.
O, wróg, kurwa, kupił samochód, lodówkę kupił, a wróg, kurwa.
A ty dla mnie dałeś coś na urodziny, jak było ostatnio? Nic.
Ja byłem w Krakowie, przepraszam bardzo.
To po chuj pojechałeś do Krakowa.
No. O, po chuj!
Tobie ten Kraków kurwa.
Leczyć się, kurwa.
Tobie ten kurwa Kraków potrzebny jak w dupie smoła.
O, a ty masz w dupie, kurwa.
Wiesz jak w dupie smoła potrzebna?
Mrowiska. Zamknij to pizdę, jebany, kurwa, knurze.
Sam pizdę masz. Jacek mówi kurwa. I każdy mówi, kurwa wywalił trzynaście tysięcy kurwa. Nie wiadomo na co. Ja mówię, no tak, prawda, panowie. Prawda. Mówicie.
Chciałem się pozbyć ciebie. A się nie udało. A się teraz uda.
Chciałeś się pozbyć mnie, tak?
Tak.
A, dzięki Bogu powiedziałeś, chciałeś się pozbyć się mnie.
Pozbyć się mnie, żeby tu nie mieszkać już. No tak. Nie ciebie.
Wykopać mnie chciałeś.
Nie ciebie. Chciałem się pozbyć stąd. Ty nie rozumiesz, kurwa, co ja powiedziałem.
Nie, nie powiedziałeś, chciałem się pozbyć, pozbyć się ciebie.
Debilizm.
Powiedziałeś teraz, wypowiedziałeś się, że chciałeś się pozbyć się z koleżkami swoimi.
O.
Z Pawełkiem z Warszawy. Jak przyjedzie ten Pawełek, ja powiem, ty, morderco świata, kurwa.
Mm.
Chciałeś mnie za zajebać z majorem. Tak? Majora do Krakowa zawiozłeś.
Ta, o. Zamknij to, kurwa, o. Jaki kurwa.
Pizdę cholerną powiem. Zamknij tą tą pizdę, kurwa.
O, widzicie?
Grubasie, chuju pierdolony.
O.
Bęko ty cholerna ty.
No.
Wyjebana ty.
Kultura to u ciebie w niedzielę.
Bęka ty cholerna powiem.
Kultura w niedzielę. Może teraz mi wypierdol z domu jeszcze w niedzielę.
No, twojego kolegi, kurwa. Na podwórku stał, teraz tu zostawił. Zawsze zostawię, żeby przychodzić. No bo powiem. Zabieraj to w pizdu. Świństwo, bo ja nie palę.
Bo ja nie palę. No. Bo ja nie palę. Zabieraj to w pizdu. Powiem. Bo, bo to dla mnie nie, nie jest potrzebne.
Dla ciebie nic nie jest potrzebne. Ja nie jestem też ci potrzebny.
Tobie tylko butelki potrzebne, kurwa powiem.
A butelki.
Piwo, wino, wódka. A później, a ja nie pijak!
No dawaj, dawaj, dawaj! To wszystko przez ciebie, kurwa, to wszystko się dzieje.
Ha, kurwa, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj! Właśnie to nagrywane jest, to będzie wszystko będzie, kurwa, w kanale, kurwa, wiadomo co to jest.
Ja, ja nagram to, kurwa, że ja coś piję jak moczodołek jest.
To nagrywa, non stop mnie nagrywa.
Tak, kurwa, powiem.
Nagrywaj sobie.
Tak.
Ty podatki płać.
I, i ja coś jak moją...
Czemu ja nie chcę tutaj mieszkać?
Ja, ja zabiorę ty, cię, dla ciebie Azora.
To od groma pieniędzy trzeba walać.
A mówię, patrz, żeby kurwa ja twojego tego psa dużego nie zabrał. Teraz. Bo kurwa wstrzyma, pchły, świństwo, karaluchy tam są. W bloku. Od, odkażesz jego? Nie! Czego przy, przyprowadzasz to pies kacze się w piachu? Bo gryzą.
Tak, gryzu.
Gryzonie gryzą. To cicho, całują.
Widzicie?
Całują.
Ja nie będę tu nagrywał. No na razie, słyszeliście sami.
Kurwa. A napiła na mnie.
Słyszeliście sami, jak on naprawdę, jak najszybciej trzeba się pozbyć. Zadzwonić. Mam te... O Sławku, weź to, masz te y, dwa numery, to po prostu weź zadzwoń. Jaka jest to możliwość, co trzeba wykonać, żeby tam zamieszkać. Wymyślają nie wiadomo jakie rzeczy.
Ja wszystko dbam.
Dobra, do widzenia. Nie